U nas czas na serniczek. Śniadanie zjedzone, rosołek się gotuje. Pomogę Ci. Czas to wszystko trochę ogarnąć, bo już mało ogrodnicze się u mnie robi. Wymyśliłam sobie, że tutaj bluszcz będzie piął się po murze. Kupiłam taką drabinkę. No i bluszcz, więc sobie go gdzieś tutaj ulokuję. Pierwszy posadzony, teraz dookoła, tak jak było, daję papier, to jest karton. No i będę powoli to okrywać, tak żeby nie uszkodzić tych liści kamieniami. Nie spodziewałam się tego, ale tu pod kartonami to jest życie. Taką ekipą to ja dzisiaj dużo zrobię. Wy macie po jednej rękawicy. Babcia w nowych butach i w białej kurtce. Mamo, nie rób, ja to zrobię. Dwa przęsła dzisiaj sobie dałam za cel, żeby zagospodarować już. Ty jesteś Zosia Samosia. <laughs> No, widzisz Zosiu Samosiu? Ciężkie.
Nie, ja jestem Liwcia.
Liwcia. Ale jest takie powiedzonko, wiesz?
Zosia.
Mogę ci pomóc?
Nie.
Nie, tak nie, to trzeba podnieść. Dobra, to może ja z jednej, ty z drugiej.
Okej.
Do góry, do góry podnoś. Oj, dużo pracy zrobionej. Aż gorąco się zrobiło. 20 metrów, może to tak nie wygląda, ale po długości tutaj mamy 20 metrów. Dałam tą agrowłókninę, wiem, że będziecie pisać, ale ja swoje już wiem z doświadczenia i trudno. Wolę ją jednak mieć. Na to pójdzie kora. Musicie sobie wyobrazić, jak tutaj pachnie. Figa pierwsza. Prosto od rolników przyjechało. Jeju, ile tego jest. Będziemy zaraz dzielić dla rodziców. Pachnie i to jest po prostu przepyszne. I nowość, bo mięso, jeszcze wcześniej nie mieliśmy mięsa takiego, wiecie, które można sobie na coś tam przerobić.